Cześć, tu Karolina. Chciałam Wam dzisiaj pokazać parę prac ostatnich, większość takich mediowych. W tle jest bajka, <laughs> więc mogą być różne odgłosy. I zacznę może od takiego balona, akurat go trzymam w ręce. Baza to balon z Woodouts, tekturka tutaj jest filigranek, reszta to jest wyciski z masy i tutaj ten marokański wzór też jest z filigranek chyba. Już wykonywałam je dawno, bo to chyba było przed walentynkami, ale dzisiaj chciałam nagrać zakupy, więc stwierdziłam, <laughs> że jak już nagrywam, jak już zrobiłam miejsce na biurku, to czemu nie? I tutaj też jest odbity ta maska taka chyba ze Stamperii, którą mam. Kolory są z Finnabair, takie fluidy mam. I tak to wygląda. Jak to robiłam, to chciałam zrobić coś takiego walentynkowego, różowego albo coś takiego, wiecie, bardziej <laughs> romantycznego, w romantycznych kolorach, ale stwierdziłam, że chciałabym coś zrobić dla siebie, a ja uwielbiam zielony i taki bardziej vintage, więc powstało takie coś. Tu jest po prostu dużo listków ze złotego papieru, piórka, bo też uwielbiam piórka. Tutaj jest taki zamek od klucza. Tu są klucze. Skrzydła moje ulubione też. Miałam takie gałązki po jakimś prezencie. I tu jest jeszcze też taki zawijasek z filigranek. No, takie całość jest ogólnie bardzo, bardzo warstwowa. Ale podoba mi się, fajne to jest, bardzo mi się podoba. No i z tyłu też biało oczywiście. I w tym samym czasie jakoś powstał ten klucz właśnie z Kika, który kupiłam. I on jest właśnie w takim bardziej romantycznym stylu. Tu jest miłością połączeni. Dwie tekturki też z filigranek, serce i taki księżyc, para siedząca na księżycu. Kwiatki tutaj robiłam sama.
To są chyba też te gałązki, które kupiłam w Kiku. I tutaj też zielony z Finnabair i złoty z DecoArtu. Z tyłu też taki pomaziany, postarzony.
No nie ma pilota. No, pilot zniknął.
Pilot zniknął, no wzięłam go. I w tym samym czasie mniej więcej powstała też taka kartka. Dobrze, że jesteś. I to poleci do mojej koleżanki <laughs> prawdopodobnie, ale nie widziałam się z nią jeszcze, więc w sumie mogę wysłać pocztą, no ale... Takie resztki miałam z UHK Gallery Provence. Kolekcja, miś i tutaj napis też z filigranek. Kwiatki z woka, takie różyczki piękne, które nigdy, nigdzie już nie mogę dostać niestety. I też gałązki z wykrojnika. I baza też z filigranek chyba kiedyś dostałam w gratisie, więc. A tutaj jest praca, którą zrobiłam na warsztatach u Karoliny Bukowskiej w sklepiku Gosi.
Ja lubię tej reklamy.
Taka wiosenna praca. Dosyć tu mi, bo to jest na klej na gorąco, więc jak suszyłam, to mi się musiało przesunąć. I to jest mój rocznik. I znaczy no, w sumie to wyszło, że to jest mojego męża praca, bo on się urodził 12, to też jest jego rocznik. No ale tu właśnie mogłyśmy się tam wymieniać, więc ja akurat udało mi się zamienić na 12, a 12 urodził się mój mąż, więc tak się udało. Tu są metale piękne, cudowne.
Jakie medale?
Tekturka taka. Takie metale. Zaraz będziesz oglądał, dobra?
Te medale?
Metale. Nie medale, tylko metale. I to są chyba wszystko z DecoArtu i woski z Siartu. Bardzo fajne są te woski. No ale ja mam akurat z Pentartu, ale no, chciałabym je zużyć, <laughs> nie wyrzucać, więc
No, drugi pilot też zniknął.
no i tak.
Drugi pilot też zniknął.
Wszystkie piloty zniknąłeś?
Tak.
Mhm.
Tak, zniknął w czarnej dziurze.
W czarnej dziurze. I tutaj ostatnia praca na wyzwanie właśnie z DecoArtu o rdzy. Tutaj jest, też dodam taki mech, tą szklaną taką buteleczkę tam w środku. Przepraszam, powinna być jakaś... A nie, aha, bo to dwa razy <laughs> musiałam to robić.
No w środku tutaj nic nie ma, ale też ta butelka jest taka postarzona. <clears throat> Tutaj jest taki guziczek jakby. Metale z zielonych kotów. W tle są różne resztki z tekturek właśnie takich z mechanicznych, z trybików. I to są różne snip art, filigranki, tak żeby coś tam się też działo. Tutaj te łańcuchy to jest Artistiko, metale z Mitform, serce z wycinanki, napisy z <laughs> fabryki Weny. I tutaj te tekturki to są też chyba właśnie ze snip artu, takie resztki miałam. Tutaj jest taki drucik. A tutaj jest taka pianka, ona to jest taka do kuchni zielona, żeby się nie ślizgało. Ja ją tutaj tak pocięłam, poobkładałam tutaj boki, żeby fajna była tekstura. Tutaj też są tekturki z boku, u góry i na dole kulki. Takie z Kika też kuleczki. No i tak różne takie siatki tu są. Kuleczki. I całość jest pozłocona właśnie tą folią też z Actiona. I jak ją robiłam, no to właśnie myślałam o jakimś takim, jak się otwiera tak na przykład w samolocie taki kawałek takiej klapy i że to jest ten środek taki. I jakoś tak o Hobbicie pomyślałam, o tych podziemiach <laughs> krasnoludów, tam było tak na bogato i złoto, więc tak to wygląda. Bardzo jestem z tego zadowolona, bardzo mi się to podoba. No i też zawiśnie, mam nadzieję w końcu, że kupię. Ja to przyklejam na te takie rzepy z komanda, żeby nie robić dziur, ale no właśnie, nie ma komu po nie jechać do sklepu, więc może w końcu zawiśnie. No i na razie to tyle. Zaczyna się też u mnie sezon wielkanocny. Powoli już coś tam sobie robię. Na razie powstała taka jedna kartka. Ale tu chyba będzie jeszcze napis Alleluja czy coś. No i na razie to tyle. Dzięki, trzymajcie się, uważajcie na siebie. Pa, pa.